Kochani, każdy ma problem z rozpoznaniem sandaczy i z rozpoznaniem dna lewej, prawej strony. To ta linia po środku to jest oczywiście moja łódź. Po lewej mamy dołki, po prawej mamy, zobaczcie, sandacze w dołkach, te białe kreseczki to są typowe sandacze. I one tu siedzą, zobaczcie. Świeczki tak zwane. Odczyt bocznego sonara, ja wiem, jest ciężki, niektórzy nie, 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 nie mają pojęcia, jak to czytać, jak to e, odbierać, przetworzyć w swojej głowie. Trzeba dużo pływać, żeby pojąć, co czym jest, rozpoznać ryby. No jest tych tutaj niuansów takich troszeczkę więcej, ale tego po prostu się trzeba uczyć. Zobaczcie, jak świeci sandacz. I stoi sobie przed dołeczkami. Ryby są, są w dołeczkach, są poza. Jest widać, o, kreseczki. To są sandacze. A Lowrance sobie pokazuje zarąbiście, powiem wam. Piękne ryby. Popływamy, ustawimy się i ja spróbuję złowić. Zobaczcie, linia po ciężarku została. Ktoś rył dno. No boczny sonar w Lowrensie poprawił się bardzo dobrze, a ekran teraz to jest bajka. Naprawdę widać wszystko, odzwierciedla to, co w dnie powinno być odzwierciedlone. I czego ja szukam. Także ja się biorę za łowienie, a wy uczcie się bocznego sonaru.